Dzień dobry Państwu. Kryzys dwadzieścia dwadzieścia, Jan Fijor. Dzisiaj o manipulowaniu naszym życiem, głodem, inflacją. O tym, co widać i czego nie widać. Zapraszam, Jan Fijor. Na pewno u Państwa też jest takie, yy, występuje takie zjawisko jak zagubienie się w tym chaosie informacyjnym, w którym żyjemy. No więc ja też takie mam. Proszę Państwa, w kwestii wyżywienia próbuję, próbuję jakoś te, te nici połączyć. No, zobaczymy. Chciałbym trochę opowiedzieć o pewnym zjawisku, które występuje w tej chwili masowo i wpływa na to, co się dzieje, mianowicie o manipulacjach. W kwestii wyżywienia sytuacja jest najpoważniejsza, bo istnieją tutaj trzy czynniki, które narażają nas na głód. No, głód to jest, to jest, że tak powiem, zagrożenie życia. Manipulacja inflacją, manipulowanie indeksami i polityka wielkiego resetu. Taką dygresję mam w związku z poprzednimi nagraniami, że właśnie w U S A rozpoczęły się prace w ramach rozporządzenia prezydenckiego sprzed roku numer czternaście tysięcy sześćdziesiąt siedem, czyli jeden cztery zero sześć siedem, o utworzeniu C B D C, czyli pieniądza cyfrowego banku centralnego, czyli Fedu. Nadal świat nie zdaje sobie sprawy, jak wielka jest to katastrofa cywilizacyjna i jak trzeba koniecznie się jej przeciwstawiać. No, to jednym, ta, ta katastrofa jest też pochodną te, tego, co, o czym będę dzisiaj mówił. Czy, czynnik inflacyjny, inny, inflacyjny, proszę Państwa. Widać go wyraźnie na rynku surowcowym, w tym na rynku metali szlachetnych. Złoto i srebro, akcje firm wydobywczych spadają, mimo że jest inflacja i koszty wydobycia, na przykład wydobycia, przerób, przetworzenia, przeróbki rosną. Rośnie inflacja cenowa w kosztach, ale cena złota nie rośnie proporcjonalnie lub bardziej odpowiednio do, do tych kosztów. To jest skutek manipulacji info-, informacją. Proszę Państwa, inwestorzy nadal nie wierzą w to, że jest inflacja. Nie wierzą, że Fed nie powstrzyma inflacji. Myślą, że już ją powstrzymał. Obniżenie się inflacji z sześć i pół procent na sześć i cztery procent odbierane jest jako spadek inflacji. Nie, to jest spadek tempa inflacji. To jest tak, jakby dziecko mierzyć, ile dziecko rocznie Urosło. W trzecim roku życia urosło na przykład sześć centymetrów, a w czwartym tylko pięć. To nie znaczy, że zmalało, tylko wzrosło wolniej. Cena złota nie rośnie tak szybko, jak rosną koszty jego wydobycia. No właśnie z, to, z powodu tych manipulacji. Peter Schiff powiedział, określił to w ten sposób. Inwestorzy wciąż nie zdają sobie sprawy, że inflacja zostanie z nami na dłużej i nie uwzględniają jej w swoich wycenach. Ich stanowisko hamuje cenę złota. No bo oni myślą, że już to inflacja jest zatrzymana. W związku z tym złoto, które służy do ochrony przed inflacją, już jest niepotrzebne. Bo gdyby nie to, gdyby tak nie myśleli, mówi Schiff, cena złota byłaby znacznie wyższa niż obecnie i nie miałoby znaczenia, że koszty wydobycia wzrosły, ponieważ cena wydobywanego złota rosłaby jeszcze szybciej. To jest tak, takie pytanie, też, też ktoś z Państwa zadał, dlaczego nie ma inflacji na złocie? No to to jest, to jest, można powiedzieć, zjawisko braku inflacji na złocie. A przy okazji chciałem Państwu przypomnieć, że żebyście się zaopatrzyli w złoto, bo jak powiedziałem, nawet Stany Zjednoczone pracują nad walutą cyfrową, a jak one pracują, to znaczy, że już jesteśmy bardzo blisko. Żeby nas nie zniszczyła inflacja, żeby nas nie zaskoczyła niewola pieniądza cyfrowego, no i żebyśmy się ratowali przed recesją, jeżeli taka będzie, a będzie prawdopodobnie dlatego, że jednak walki z inflacją nie ma. Dobrze, idziemy dalej. Proszę Państwa, jeszcze jeden cytat z wystąpienia Petera Schiffa. Ludzie, którzy myślą, że najgorszą inflację mamy już za sobą, są w błędzie. To samo odnosi się do Polski. To jest dygresja moja. Wszystko, co do tej pory widzieliśmy, to niewielka zaliczka w stosunku do tego, co nadchodzi. W nadchodzących miesiącach i latach będziemy świadkami znacznie wyższych cen. No widzimy już. Ja wczoraj byłem w sklepie, papryka po trzydzieści dwa złote, ziemniaki dochodzą już do cztery, cztery, cztery pięćdziesiąt za kilo. W euro dwa, ponad dwa euro, znaczy w, w Unii Europejskiej ponad dwa, dwa euro za kilo, to już jest dziewięć złotych, ponad dziewięć, prawie dziesięć złotych. Rosną ceny mięsa, a jednocześnie trwa walka z hodowlą krów, krów, drobiu, świń. To jest ten trzeci element, czyli wielki reset. Rezerwa Federalna właściwie nie poczyniła nic szczególnie jakichś większych postępów w walce z inflacją, tak jak i, i, i Polski Bank Centralny, bo co to? Poszli parę razy, zrobiliśmy podwyżkę, no jesteśmy na poziomie sześć i, i, i zdaje się trzy czwarte procenta. No i co? A, a inflacja jest dwadzieścia procent. Jak można z tym, jak można mówić o walce z inflacją? W Stanach Zjednoczonych inflacja jest w tej chwili na poziomie sześć i pół niech będzie, niech będzie, bo to też jest nieprawda, jest na wyższym, ale sześć i pół, a chcą zejść do dwóch procent, bo to jest ten cel inflacyjny ich. No to to jest jeszcze dwieście, dwieście dwadzieścia procent różnicy. Nie ma. Bank centralny nie hamuje, nie hamuje inflacji. Bank centralny ją powiększa, bank centralny wykupuje papiery dłużne, obligacje po to, żeby tworzyć pieniądz z powietrza. Polityka fiskalna zresztą, proszę Państwa, to nie wystarczy, bo to trzeba jeszcze do tego usunąć bardzo dwa, dwa bardzo ważne czynniki, jakim jeden to jest wojna, drugi to jest, to jest cała, cała sfera socjalna, cała sfera wydatków socjalnych, no i tych wydatków, które powodują, że państwo jest coraz większe. Regulacji. Zamiast ograniczać wydatki rządowe i przyjmować restrykcyjną politykę fiskalną dla obniżenia inflacji, rośnie deficyt wydatków, coraz większe, coraz większe zadłużenie państw. Kłam, prezydent kłamie, mówi, że zmniejsza deficyt, deficyt nie, deficytu nie zmniejsza, tak samo jak i u nas. U nas deficyt rośnie, pieniądz słabnie, amerykańskie pieniądze też słabnie, tylko że wszystkie inne pieniądze słabną trochę bardziej, w związku z tym ten dolar jeszcze wciąż bryluje. Proszę Państwa, ciekawym zjawiskiem jest manipulacja indeksami, bo, bo ta manipulacja, jak mówię, wpływa na nasze zachowania, wpływa na to, co się z nami dzieje. No więc jak zwykle statystycy kombinują, propagando, jak propagandowo poprawić ponury obraz gospodarki. No bo i w Polsce, i w Stanach Zjednoczonych jest obraz gospodarki jest ponury. Tam, tam może nawet jeszcze gorzej niż u nas, bo tam już się nawet robić nie chce. U nas jeszcze się chce robić, tylko nie można. Trudno. Więc w Stanach zmieniono metodologię obliczania C P I. C P I to jest Consumer, Customer Price Index, czy Consumer Price Index, czyli to jest indeks cen konsumenckich, czyli jak ceny konsumenckie, czyli ceny, ceny towarów konsumenckich, czyli tego codziennego, codziennego użytku rosną, to znaczy się, że inflacja rośnie, bo, bo ceny mają odzwierciedlać inflację. No to się robi tak, żeby mni-, rosły mniej albo, albo nie rosły, albo rosły mniej. Oczywiście e, tak, żeby nie rosły się nie da. W związku z tym robi się tak zwaną core inflation, czyli rdzeniową jakąś tam główną inflację, główny C P I, przepraszam, i, i, i to C P I główne, stąd tak samo i, i ta inflacja też, też jest taka główna, jest bez żywności, bez energii i bez mieszkań, bez tych, bez tych podstawowych czynników, czyli najważniejszych czynników, można powiedzieć, życiowych. No to jak się to usunie, no to, to co będziemy mieli?
Zabawki pluszowe dla dzieci, książki i, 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 i kosmetyki. To nie jest obraz inflacji, ani obraz zmian cen. Ceny energii ostatnio oczywiście spadły, znaczy nie oczywiście, ale rzeczywiście spadły, bo pamiętacie Państwo, już mieliśmy jakiś rok temu sto trzydzieści pięć dolarów za baryłkę, teraz mamy nawet poniżej osiemdziesięciu dolarów za baryłkę i to, to ma wpływ na, na, na ceny żywności i na ceny innych produktów. Ale te ceny wcale tak znowu nie spadły. Te, te, te na które te niższe ceny energii powinny, powinny yy, wpłynąć. Ale to nie jest, nie jest ten problem, o którym chciałem powiedzieć. Chcę powiedzieć, że ten chwilowy spadek cen, wywołany takim, ob, takimi obawami recesyjnymi, no i niestety wojną też, powoduje, że bank centralny, Fed, zas, zakłada, że, że już energia spadła. Czyli ten najważniejszy czynnik, jeden z najsilniejszych czynników, może najsilniejszy czynnik inflacyjny, on już spadł. Tymczasem we wszystkich analizach czekamy na podwyżkę cen ropy i innych nośników energii. To jest jakby nieuchronne. Ja też Państwu mówiłem o tym. Nie rozwinął się jeszcze kryzys energety-, kryzys żywności, kryzys żywnościowy, jaki miał miejsce, jaki miał miejsce w podobnych warunkach w latach siedemdziesiątych, ale na pewno się rozwinie i to żeśmy przewidywali, że w latach dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć wejdziemy naprawdę w kryzys żywnościowy. Temu kryzysowi służą manipulacje właśnie czynników żywnościowych, czynników jakby ży-, żywnościopochodnych, rolnictwa, przetwórstwa, produkcji rolnej. I jednym z takich argumentów, naj-, najsilniejszych argumentów Światowego Forum Gospodarczego jest to, że oprócz tego, że grozi nam brak energii, co jest nieprawdą, to jeszcze grozi nam głód i wysokie, no wysokie ceny energii, czyli wysokie ceny energii, to jest, to jest równocześnie głód. No ale ten głód jest takim motywem, który najczęściej się przejawia oprócz, oprócz tych technologicznych, technologicznych nowinek. Proszę Państwa, ale, ale Forum Gospodarcze nie uwzględnia żadnych zasad ekonomii. To jest, to jest teoria, która, czy praktyka, która się opiera na teorii będącej zaprzeczeniem zasad ekonomii. Bo przecież dawno wiadomo, że jeżeli ma, ma być kryzys żywnościowy, czyli żywność będzie bardzo droga, będzie jej mało, to, to najlepszym lekarstwem na to, żeby, żeby walczyć z wysokimi cenami żywności, są wysokie ceny żywności. Gdy Gdy ceny się, gdy ceny są za wysokie, powoduje to, że wzrasta podaż. Jest zachęta producentów do tego, żeby zwiększać podaż. Jak wzrasta podaż, to jest taniej. Jeżeli nawet podaż nie może wzrosnąć wystarczająco, to się szuka innych, innych rozwiązań. Tak działa kreatywność człowieka. Gdy konie stały się zbyt kosztowne w celach, do celów transportowych, to nie zwiększano hodowli koni, tylko wymyślono samochód. Samochody, prawda? Wojna między U S A i NATO a Rosją o Ukrainę, czy jak tam, nie wiem, wojna między Rosją a Stanami Zjednoczonymi, czy między U S A a Chinami, bo to, to jest wojna, wojna hegemonistyczna. Ona jest zagrożeniem. Ona powoduje i wzrost ceny ropy naftowej, i inflację, i wszystkie inne pochodne tych, tych, tych dwóch, tych, tych, tych e, złych czynników, tych, tych szkodliwych czynników. No to zamiast, żeby próbować się dogadać, jest, jest kompletne zerwanie. Niemalże, poza tym, że jeszcze istnieją e, relacje, stosunki dyplomatyczne, że ambasady nie zostały zamknięte, właściwie nie ma żadnego dialogu między, między zwaśnionymi stronami. No to tylko czekać, jak Rosja się zorientuje, że mając Rosja i Ukraina, albo Rosja, albo Ukraina pod, pod, pod egidą Rosji, że ma wpływ na dużą porcję żywności, bo to jest to, co Ukraina i Rosja produkuje, to jest trzydzieści parę procent światowej, e, światowej żywności, przynajmniej w, w, jeśli chodzi o zboża, że przestanie, przestanie sprzedawać do krajów nieprzyjaznych, czyli do krajów Zachodu, Ameryki, Europy Zachodniej. Ameryka z kolei rozumie, że stawką jest globalna hegemonia, prawda? Że w tej wojnie stawką jest globalna hegemonia i nie chce, nie chce pójść na żadne, na żadne ustępstwa. No to, to Rosja też nie pójdzie na ustępstwa i nie będziemy mieli zboża. Dzisiaj chłopi polscy protestują, że mamy za dużo zboża z Ukrainy, zboża i rzepaku, i że wtedy i, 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 i te produkty zbożopochodne czy rzepako olejowe powodują potanienie pasz, tańszy chleb, czyli, czyli właściwie większość społeczeństwa na tym korzysta, ale, ale chłopi protestują. Nie tylko chłopi, baby też. I politycy też. Ale proszę Państwa, będzie tak, że, że za rok, może za dwa, będziemy się modlić, żeby Ukraińcy tak przysyłali nam tanie zboże i, i rośliny oleiste.
Tym bardziej, że czeka nas tak zwany cykl Glessberga. To jest taki osiemdziesięciodziewięcioletni cykl pogodowy, który sprawił, że w latach trzydzieści trzy trzydzieści cztery, czyli osiemdziesiąt dziewięć lat temu, wyrzynano bydło, bo nie było go czym karmić. Były burze pyłowe, taka była susza. No i ten cykl nam w tej chwili y, zagraża. Żywność wchodzi w kryzys, ale też w dużym stopniu z powodu Davos, z powodu ich zaleceń. Oni na przykład, oni na przykład zalecają, a nawet zabraniają już stosowania pestycydów i nawozów sztucznych. To jest dobre. Ja też jestem przeciwny temu, ale jeszcze musimy zdać sobie sprawę, że w tej chwili użycie nawozów sztucznych i pestycydów, tych chemicznych, tych szkodliwych, nienaturalnych, stało się tak zakorzenione w świecie, że ten zakaz może spowodować spadek trzydzieści pięć do czterdziestu procent produkcji rolnej. To, to jest coś takiego, jak kiedyś niejaka pani Rachel Carson napisała w książce Cicha Wiosna, że D D T to był taki po, po, popularny środek owadobójczy, to było gdzieś sześćdziesiąt lat temu mniej więcej. W tej książce napisała, że D D T jest, jest środkiem, który zabija ludzkość, powoduje mutacje szkodliwe, choroby i tak dalej. Wezwała do zakazu i ten zakaz wprowadzono w życie. Efekt jest taki, proszę Państwa, dzisiaj, że z powodu niemożliwości stosowania, zakazu stosowania D D T, ilość owadów przenoszących zarazy jest tak duża, że umiera, rocznie umiera dwa i pół miliona, dwa i pół miliona ludzi, dlatego że nie można walczyć na przykład z malarią, bo D D T było środkiem przeciwmalarycznym. Podobnie jest z tymi, nawet gdyby D D T było szkodliwe, to jednak ta używanie go było znacznie mniej szkodliwe niż, niż yy, pozwolenie na, na, niż, niż żniwo, jakie, jakie kosiła malaria. A, a jeszcze dodatkowo, że D D T nie jest antymalaryczny. Stwierdziło to wiele laboratoriów medycznych, biochemicznych na świecie i mimo to jest zakazane. W Chinach jest też problem, proszę Państwa, bo rolnicy nadużywają nawozów sztucznych. No po latach głodu, bo przecież jeszcze dwadzieścia, trzydzieści parę lat temu to tam był, umierało parę milionów ludzi z głodu, e, możliwość stosowania nawozów sztucznych, zwiększania produkcji rolnej, tak ich ucieszyła, że stosują tego ile się chce. Mimo że tam Komitet Centralny i wszyscy mądrzy ludzie nakazują czy sugerują, żeby przejść na, na rolnictwo ekologiczne i, i to jest, to jest jakieś wyjście, ale się tego nie da zrobić z dnia na dzień. To jest jednak długotrwały proces. Sama certyfikacja ziemi do celów ekologicznych trwa cztery pięć lat, a jeszcze przygotowanie to może być i dziesięć lat. Gleby zostały wyniszczone, w Polsce też zostały wyniszczone z powodu tych, tych nawozów sztucznych, ale to była cały czas, to była polityka państwa w tym, w tym celu, żeby forsować te wielkie, wielkich producentów nawozów sztucznych, tej polifoski, no bo państwo na tym zarabiało, miał, zatrudniało wiele, wiele tysięcy ludzi, no i chłopi stosowali polifoskę zamiast na przykład obornika, obornika czy obornika granulowanego, jakichś nawozów ekologicznych. Trudności przeżywają teraz zakłady mleczarskie, bo ten, bo ten system Davos, bo ten, bo ten tłum z Davos zabrania hodowli krów. Nie tyle zabrania jeszcze, ale już idzie w tym kierunku. Oni się boją, że do tego dojdzie. Już zresztą nawet mało kto, mało kto dyskutuje z, z tym zakazem, z tym absurdalnym zakazem produkcji, produkcji mleczarskiej, czy, czy w ogóle hodowli, hodowli krów. W związku z tym te, ci, którzy produkują mleko, dzisiaj nie zwiększają swoich mocy przerobowych, tylko zmniejszają je. Tak jak zakłady produkujące, wydobywające ropę naftową zmniejszają produkcję swoją, zmniejszają poszukiwania, tak mówiłem o tym kiedyś. Proszę Państwa, no trzeba, trzeba w takim razie coś, coś z tym zrobić. Jak, jak zrobić? Może, może nie wiem, może spróbować wy, wyjąć e, handel żywnością albo mięsem i mlekiem, produkt, produktami mlecznymi z tych wszystkich e, supermarketów. Lidl, mój ulubiony niegdyś sklep, zapowiedział, że, be, że, że będzie ograniczał sprzedaż mięsa. No to ja z, z takimi bandytami, którzy chcą mi, mi zabrać mięso, ja nie będę prowadził, e, prowadził biznesu. Może trzeba byłoby zrobić jakieś prywatne stowarzyszenia, korporacje domowe, powiatowe, e, gminne, które by sprzedawały i w ten sposób odejść od tej kurateli państwa i tych instytucji, które pilnują, żeby nasza żywność była taka, jak ma być, bo powiedział pan, pan Klaus Schabowy. Proszę Państwa, rozwiązania wolnorynkowe, a nie, komende, a nie komenderowanie rynkom, a nie komenderowanie gospodarką przez ignorantów i mścicieli, to może być jakieś, jakieś wyjście. A na razie ja tutaj tylko garść takich e, spostrzeżeń ze świata, jakie wynotowałem, że zanim nas nawiedzi ta, na, nawiedzi ta, szuf, ta, ta, ta susza, to jeszcze mamy tak. W Afryce od, od jednego brzegu, od zachodu do wschodu ludzie już odczuwają kryzys żywnościowy. Jest tym większy, im największy od, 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 odkąd żyje to pokolenie. Afrykanie akurat mają młode pokolenia, no ale od trzydziestu czterdziestu lat nie było takiego kryzysu, jak w tej chwili jest.
Jak oni się z tym wszystkim poradzą, nie wiem. Moglibyśmy ich, ich wspierać w ten sposób, żebyśmy kupowali od nich żywność, ale z zasady ochrony rolnictwa amerykańskiego czy, czy europejskiego nie wolno, czy niechętnie się kupuje żywność od, od Afrykanów. No to w Afryce brakuje żywności. W Afryce brakuje bananów na przykład, pomarańczy, cytryn, tych wszystkich roślin, które się kojarzą z klimatem tropikalnym, afrykańskim, równikowym. Nie ma ich. Dlaczego? Bo nie ma komu sprzedać, to się nie uprawia. A jak są, to banany są dwa razy droższe. Nieraz na przy, przy, przy drodze siedzi tam jakaś e, grupka kobiet i gdzieś pozbierały, może mają ze dwadzieścia kilo bananów na sprzedaż i te banany są dwa razy droższe niż u nas. Tak to jest. Na Bliskim Wschodzie wystąpił poważny niedobór pszenicy. W Libanie są braki chleba. Pakistańczycy po wielogodzinnych kolejkach czekają po jeden worek pszenicy na miesiąc. W Peru brakuje podstawowych produktów, w tym żywności i paliw. Tego nie było jeszcze dwadzieścia lat temu, jeszcze dziesięć lat temu tego nie było. Głód ustąpił. W Australii występuje poważny niedobór ziemniaków, stałego pożywienia dla większości rodzin. Ceny ziemniaków, no to już mówiłem, jak w Polsce jest. Tam, tam jest chyba już nawet powyżej dwóch czy trzech dolarów za kilo. W Stanach Zjednoczonych brakuje soku pomarańczowego i mimo że, mimo że, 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 że są największym producentem soku pomarańczowego, który się tam robi z brzoskwiń, nie, nie wiem czy państwo, czy nie, nie, nie z brzoskwiń, tylko z tych takich, z moreli, tak, to, to głównie się robi sok pomarańczowy z moreli w Stanach Zjednoczonych, to, to cena jest rekordowa, jeszcze nigdy tak, tak drogi nie był, jest dwa razy droższy niż dwa lata temu, niż, niż w dwa tysiące dziewiętnastym, przepraszam, cztery lata temu. Produkcja na, na, na Florydzie cytrusów jest najniższa od czterdziestego piątego roku. Amerykański Departament Rolnictwa pokazuje, że poziom inwentarza bydła spadł o trzy procent do, do osiemdziesięciu dziewięciu milionów sztuk, a ja pamiętam, że jeszcze niedawno był blisko sto milionów sztuk. Wzrosną więc ceny wołowiny. I nie wiem, jak jest w Argentynie, ale nawet jak w, nawet jak w Argentynie nie wzrosną albo wzrosną, to summa summarum z tym spadkiem amerykańskim cena wołowiny pójdzie w górę. Już i tak jest wołowina dwa razy droższa od wieprzowiny. W Stanach Zjednoczonych dodatkowo ptasia grypa zabiła pięćdziesiąt osiem milionów kurczaków i indyków. Teraz rolnicy donoszą, że, że ich kury nagle przestały składać jaja. Wzrosną więc ceny i kurczaków, drobiu w ogóle i jaj.
A wszystko jeszcze przed redukcją eksportu z Ukrainy i z Rosji oraz z cyklu pogodowego Gleisberga. Więc podpalenia farm drobiarskich, drobiarskich czytamy co jakiś, co tydzień. W Stanach Zjednoczonych mamy do czynienia z podpaleniami, znaczy z pożarami, ale to są podpalenia. Do tego wirusy ży-, żywnościowe na żo-, na żądanie, e, świńskie grypy, e, drobiowe grypy i tak dalej. Światowe Forum Gospodarcze coś na ten temat wie. No i mamy taką sytuację, jaką mamy. To jest może dla nas optymistyczna wiadomość, bo oznacza ona, że, a ja nie wiem, czy to jest optymistyczne, oznacza, że, że jednak jakaś, występuje jakaś niezgodność między zamierzeniami a, a, a efektami. Ale może zamierzenia są takie właśnie, żeby nas zagłodzić. Nie chcę straszyć. Ogłoszenia parafialne. W związku z tym, że C B D C, czyli ta waluta banku, cyfrowa waluta banku centralnego, jest no, coraz bardziej realnym zagrożeniem, to ja proponuję, żebyście się Państwo jednak tym złotem zainteresowali, bo to jest, bo to jest ratunek. Złoto, srebro to jest ratunek. Zwłaszcza, że jak mówiłem na początku, cena spadła, teraz jest około tysiąc osiemset trzydzieści dolarów, było już prawie dwa tysiące, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, czyli straciliśmy chyba osiem procent na cenie i srebro tak samo spadło. To wydaje mi się, że jest to okazja, żeby, żeby kupić taniej dla tych, którzy jeszcze nie kupili. Mennica Mazovia jest tym, jest tym dostarczycielem naszym, naszym sponsorem i myślę, że mogę Państwa tam z czystym sumieniem do nich za, za, zarekomendować. Proponuję też, żebyście się Państwo zajęli dziećmi. Te książki, które wydajemy w ramach Akademii Młodych Milionerów, to to są takie podręczniki homeschoolingu. Byście mogli taką książkę sobie z dziećmi czytać, albo dzieciom czytać i rozmawiać, dyskutować i sami się też nauczyć myślenia rynkowego. To są książki, w których tego, z których się można tego dobrze nauczyć. Uczmy dzieci samodzielności, krytyc-, krytycyzmu i twórczej postawy, bo to im się już niedługo naprawdę, naprawdę przyda. Wspierajmy polski ruch antywojenny. Nie słuchajcie tych bredni, proszę Państwa, tych, tych wystąpień i polityków, i, i T V N, T V P i tak dalej. To ruch antywojenny to jest to, co nam potrzebne. Nam jest wojna niepotrzebna. Ta wojna, można powiedzieć, jest w osiemdziesięciu procentach składnikiem tych wszystkich zjawisk, o których teraz mówię. O tym kłamstwie, o manipulacji, o wysokich cenach, wysokich cen energii. To jest, to jest, to jest fundament, na którym buduje się, buduje się na ten głód, o którym tutaj powiedziałem. No i oczywiście pomagajmy sobie i pomagajmy zwłaszcza tym, którzy są w potrzebie. Nie współpracujmy z wrogiem, nie bądźmy zawistni, nie bądźmy zawistni. Nie, nie starajcie się Państwo szukać sposobu, żeby się urządzić w tej, za przeproszeniem, czarnej. No i tym apelem kończę dzisiejsze spotkanie. Dziękuję bardzo.